Chodź.
Dzień dobry, dzień dobry, kochani.
No chodź tu.
Idziemy sobie ulicą i nagle zobaczcie, kogo spotykamy.
Pełną rodziną. Pełną rodziną.
Pełną familię.
Pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiamy hejterów.
Pozdrawiamy was wszystkich.
Tak, na, na przekór hejterom.
Wysyłamy buziaczki. Tak. I zapraszamy Leniwiec w podróży i Włóczykij w Azji.
Tak jest.
I podróże kulinarne Magdaleny. Oczywiście.
Dajcie suba.
Dajcie suba. <laughs> A Magdalena idzie sobie tam coś uszyć do swojej nowej krawcowej, moi drodzy. Miarka. Ten to można gdzieś wypożyczyć, czy co? Ale fajne. Nie?
No, tak jakbyś kupił, to byśmy mogli swobodnie we trójkę już jeździć na trzyosobową rodzinkę.
No. On jest wypożyczalni chyba, wiesz? Ale nie jestem pewny.
Czemu kupisz chlebek?
No, zobaczcie, jak fajnie się mieni paseczki. Już to kiedyś nagrałem, ale nie świeciło wtedy. Gdzie to jest?
Tu też jakaś restauracja? Nie kojarzę.
Nie kojarzę, bo nigdy tędy nie szliśmy.
Nie?
Nigdy.
Jak to możliwe?
No.
Są jeszcze miejsca, w których nie lasem?
Tak, barista.
O, zobacz. Sprzedaję owoce. Mm. Byliśmy kiedyś, ale to było dawno, dawno temu.
O, to nie było to tu, to było dawno.
Tak?
Albo, byliśmy dawno tu, no.
Ale szczęka. O. A tu torebki i różne rzeczy z krokodylą. A my tak sobie idziemy z Magdaleną. Ja mówię, a nagram tak, tak ładnie. Co mi tam? Nie, Magdaleno? Kto by tam wiedział, czy to było nagry-, na-, nagrywane, czy nie, ja już nie pamiętam.
Tyle czasu. Policja już podobne są nawet do siebie.
No. Widzowie nowi też wchodzą, może nie wszyscy, nie każdy widział, jak fajnie zrobione, oświetlone. A zresztą na fajne miejsca to zawsze miło popatrzeć.
O, zobaczymy, zobaczymy tu.
Halo.
A, a, a,
No.
ładnie, no? It's beautiful.
No. Ładnie, ładnie. Ale jak fajny budynek. Ja nawet nie zauważyłem. A przechodziłem główną ulicą. Kurczę, ekstra, nie? Proszę, jak to zawsze zaskakuje coś w tym mieście.
O, mówi do mnie, stój, nie idź dalej. Po ile to ma być, nie widać. Cena się zatarła. Mm. Kurde, nie pogadasz.
Good evening. How are you?
Hello. Thank you, I'm looking. Nice. No, coś jakieś tysiąc dolka.
Jak chcesz, możesz wejść do środka sobie obejrzeć, pani mówi.
No.
Idziesz?
Okej. Thank you. A, to taka restauracja. No. Mm. No, nice, nice. Thank you. O, proszę, ile tu mają mięsa grillowanego. Boczki. Mm. Kurczaka. Makrela. Żeberka. Ale krewety jak langusty. A to jest tak. Mm. Boczuś. Łazimy, łazimy. Aż doszliśmy do Pub Street. Nie Magdaleno? O. Słuchaj, idziemy teraz do tej apteki się spytać, czy potem pójdziemy?
Proszę?
Idziemy teraz do apteki się spytać.
Możemy iść potem.
Potem? Okej.
O, jakieś świecki.
No ładne, nie? Takie kolorowe. O, coś w tym stylu, Magda, byś sobie mogła uszyć. Zobacz, taka, co to jest ta, ta różowa z, z guzikami, z paskiem.
To jest ładna.
No.
Ale gruba podwójna. Masakra.
O, no to...
Magdalena patrzy, że są ziem-, ziemne orzeszki. Bo ona chce ziemne. Banany, mango i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale dużo ludzi jest, muszę wam powiedzieć. Mimo że to poniedziałek, to ludzi się kręci. Turystów jest sporo. Jest jaśmin. cztery tysiące kilogram. Co za wspaniała jakość.
<laughs> Co, bierzemy kilo czy pół?
Jeszcze tu mamy taki, inny. Ten jest inny kolor, bardziej biały.
Biały, no.
I też za cztery tysiące. Jaki sobie życzysz kolor?
Zaraz pani powiem, żeby powiedziała mi, który jest lepszy.
<laughs> To zależy, dla mnie to wiesz, różnicy większej nie ma.
Jest Darek różnica.
No jest, ale między tym a tym to już raczej nie będzie.
Dla, jest, bo ten będzie bardziej al dente, taki bardziej zdrowszy mi się wydaje.
Aha.
Bo jest ciemny już.
O.
A my mamy w domu, mamy tak, tamten mamy w domu, widzisz?
No, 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 tamten taki ciemny.
One kilo, please.
Okej, zobaczcie, to jest specjalny ryż do sticky rice. Jaki on jest bialutki, jego struktura jest zupełnie inna. Kurczę, no dobrze, że się zapytaliśmy. No, cztery pięćset kosztuje. Najdroższy jest.
Mhm.
Potrzymaj, zapłacę.
A tu pani ma te olejki, widzisz? Do naszego aromatu. Jeszcze takie.
A, nie wiem, żeby dała do piątki.
No, płacimy.
No, raz, okej, dwa, dwa, trzy, cztery, pięć.
O, jeszcze resztę dostałeś.
Okej, będę szalał.
<laughs> Okun.
O kun.
Widzisz, to nawet nie wiedziała, że jest specjalny do sticky rice. Patrz, nawet to, o, patrz, a to jest nawet czarny taki tam do sticky rice leży. Nie wiem, czy go widać?
No to chyba taki inny, no widać, widać.
Taki inny, no.
Nie, dobra. Dasz radę tam wcisnąć? Do plecaka?
Tu, wiesz co, na razie wezmę, tu włożę.
Co to jest?
Te daktyle? Nie. What is this, daktyl? Nie. Tamarin, a tamarin.
Maryn, to coś podobnego do tego.
Mhm.
No taki owoc.
Zobacz, to są te nasze kolesie, to te.
No, ale pewnie drogo. Minęliśmy polską grupę wycieczkową. No, a my z Magdą właśnie sobie wzięliśmy burgera za dwa dolary beef. Mam nadzieję, że będą dobre. To jest wszystko w tym nowym budynku tutaj, a zobaczcie tutaj, co się dzieje. Jakie tu są dziewczyny. Ładne. Masaż. Masażystki. O, nice. Ile dziewuch. Zapomniał nagrać. Oto nasz burger. Mm. Wziąłem gryza jednego, muszę powiedzieć, że dobre nawet. Mi smakuje, a tobie?
Ja, może być, może być, no.
Może być, za dwa dolki może być. Smaczne.